Zadam tylko
Przygotować do rozmowy. Ja zadam tylko podstawowe pytania. Przede wszystkim rozumiem, że jest Pani mieszkanką domu jednorodzinnego, tak?
Przede wszystkim rozumiem, że jest pani.
Dobrze, zanotowałam. Y, To zapytam jeszcze, czy mają Państwo możliwość montażu paneli na dachu, czy na gruncie? Jak to u Państwa wygląda?
Wie pani co, ja jestem tylko doradcą telefonu.
Wie Pani co, coś przerwało albo nie dosłyszałam. Słyszy mnie Pani? Tak, tak, słucham. Dobrze, zanotowałam. Y, To zapytam jeszcze, czy mają Państwo możliwość montażu paneli na dachu, czy na gruncie? Jak to u Państwa wygląda?
Nie chcę wprowadzić w błąd, dlatego o tym już przy kolejnym telefonie.
Sama z sobą rozmawiasz.
Dobrze, przyszłości bardziej by Pani myślała o montażu na gruncie czy na dachu?
Że zanotowałam.
Proszę mi powiedzieć, jak to wygląda.
Przecież to są roboty.
Ja już zapisuję to pytanie i przekażę je naszemu specjaliście.
Ale rozumiem, że umowa z żadną inną firmą nie jest jeszcze podpisana, tak?
Rozumiem.
Mhm, rozumiem.
Do widzenia.
Do widzenia.
No i koniec rozmowy.